Osiem błogosławieństw, można powiedzieć, że to jest streszczenie całej Ewangelii. To jest swoisty program, jaki daje nam Jezus na życie. I w tych ośmiu błogosławieństwach Jezus mówi nam, jacy ludzie mogą osiągnąć szczęście, jacy ludzie mogą dostąpić tej radości w Królestwie Niebieskim. Czyli Osiem błogosławieństw to jest program życiowy, który jest odpowiedzią na nasze największe życiowe pragnienie, pragnienie bycia szczęśliwym. Jezus przedstawia nam, mówi, kogo kocha Bóg. I w pierwszej kolejności Bóg kocha ludzi, którzy nie przywiązują, nie przywiązują się do bogactw tego świata. Błogosławieni ubodzy w duchu. Bóg kocha ludzi, którzy płaczą, którzy cierpią, którym w życiu po prostu zwyczajnie się nie powiodło. Bóg kocha ludzi, którzy są cisi, czyli ci, którzy są skromni i pokorni. Błogosławieni cisi. Bóg kocha ludzi, którzy pragną sprawiedliwości, pragną równości, ale również tych, którzy o tę sprawiedliwość walczą i którzy ze względu na walkę, którą podejmują o tę sprawiedliwość, są spychani na margines. Bóg kocha w końcu ludzi miłosiernych, czyli ludzi, którzy potrafią dostrzec potrzeby drugiego człowieka, którzy są otwarci na drugiego człowieka, na bliźnich. Bóg kocha w końcu ludzi czystego serca, szczerego serca, ale również tych, którzy wprowadzają pokój. Pokój w rodzinie, pokój w społeczeństwie. Ten program, który został zawarty w tych ośmiu błogosławieństwach, mamy realizować już teraz. I to jest program, który jest w stanie zapewnić nam szczęście. To jest program, którego owocem jest miłość, jest pokój w naszych rodzinach, w zakładzie pracy, w społeczeństwie. Owocem tego programu jest również mądrość, szczęście. Tylko Jezus jest w stanie dać nam najlepszą receptę na życie.